Siema, jestem Kapek, a to jest Szymen.
Siema!
Jedziemy na stopa. Zajawa.
Siema.
Siema.
Zajawa.
Dobra, zaczynamy łapać stopa. Jest godzina 10:47. Jazda.
Lecimy.
Dobra, jedziemy dalej. Dotarliśmy do końca Osiecznej, jedziemy na Śrem, jest godzina 11:51. Jazda.
Najwyżej się przejdziemy w jakiś tam wylot.
Siema. Na łazarskim rejonie nie jest kolorowo. Elegancja. Jazda.
Zajawa.
W sumie kierujemy się na wylot Poznania, żeby kierować się do Bydgoszczy.
Dokładnie.
Co to będzie? Zobaczymy.
A. Szajse. Byłem w Krakowie, spoko. Byliśmy na Łudzie teraz.
Tak?
No.
Gdzie my kurwa jesteśmy? Chuj, jedzie coś. Machaj! <laughs>
Kurwa siema!
Godzina 17:05. Jesteśmy kawałek za Gnieznem. Lamus.
Aha, przez Żnin, tak?
Tak, bo ja będę trochę bokiem, bo ta główna droga to jest taka sobie, nie?
Tak. A do Bydgoszczy, tak? Pan jedzie. Ale super.
Dobra, jesteśmy w Bydgoszczy.
Jesteśmy w Bydgoszczy.
Jest godzina 18:18.
Dobry wynik.
Staramy się dojechać do Strzyżewy albo Ikei, kurwa.
Nie.
A dalej Raciniewo.
Paweł, jedziemy do ciebie.
<laughs> Będziemy tam dzisiaj w chuj. No siema. Sprawa wygląda tak, że nie wyjechaliśmy z... Kurwa skąd?
Z Bydgoszczy.
Z Bydgoszczy? Bo zaczęło napierdzielać deszczem, patrz.
I jest deszcz. No.
No jest, pada skurczybyczek. No jest trochę przypał, bo ma padać do drugiej.
Ciężka sprawa.
A jest godzina 19:37. Więc chyba przyjdzie nam spanie w mokrym lesie albo cokolwiek innego. Ja pierdolę.
Mordo.
Czujemy się bardzo strasznie. <laughs> Ale to będzie kurwa chujowa noc.
Zaraz przestanie, spokojnie.
No dobra.
Pójdziemy z buta.
Najwyżej pójdziemy z buta. Zmokniemy. <laughs> Wraca on.
Siema.
Powiedz, Szymen, co robiłeś?
Siusiu.
<laughs> Sip, sip. Dobra, plan jest taki. Kurwa. Idziemy na dworzec PKS i jedziemy do Raciniewa autobusem o 22:15.
Auto, no.
Jest godzina jakoś 20. Będziemy chcieli spać w miejscu, w którym Paweł Jumper się wypierdolił. <laughs>
Tak, nie mamy innego wyboru, bo nad morze kurwa nie dojedziemy, nie ma takiego.
Napierdala deszcz cały czas, ale idziemy. Właśnie się ubieramy i lecimy. Siemano zajawa. Ciekawe jak to wyjdzie. Dobra.
No dobra, siema. Spaliśmy jakieś 40 metrów. Tam dalej jest legendarne miejsce, do którego za jakiś czas będziemy szli. Nie wierzę, że my to odjebaliśmy. Śpimy na gołym betonie. W jakimś kurwa zadupiu. Możecie zobaczyć. Tam jacyś ludzie w ogóle kurwa łowią ryby. Pod takim zadaszeniem kurwa spaliśmy. Ale zajebiście, bo padało w chuj. A na nas nie. 100% sucho. Elegancja Francja.
Szacun.
Ubieramy się w chuj. I lecimy. Zajawa. To się stało. Jesteśmy tu. Przyjęliśmy na stopa i napierdala wiatrem ile się da. A przyjechaliśmy na stopa tylko po to, żeby pod miejscem Pawła Jumpera przypierdolić leja, którego właśnie Szymon będzie teraz robić. Legendarne miejsce. Cudowna sprawa. No to zaczynamy. Piękna sprawa. Siema, robimy to.
Zajawa, lecimy.
Zajawa. Okej, z Raciniewa staramy się dostać nad morze.
Dawaj. Dawaj. Dawaj.
Jest godzina kurwa 11:18. Damy radę.
Damy radę.
Nierobów. Do tego całkowicie nie znałem programu, którym się posługuje firma. I szefy
Jesteśmy w grupie. I jesteśmy w bardzo dobrym miejscu, żeby dojechać na Gdańska.
Zajebistym. Jest godzina chuj wie która, 12:16. Kozacko, ziomeczek Mateo nas podrzucił tutaj.
I git, wszyscy, którzy jadą na Gdańsk, biorą nas. Znaczy, no, w teorii.
Lecimy nad morze.
Siema!
<laughs>
Nocne zwiedzanie, czy tam popołudniowe zwiedzanie i wracacie już? No, tak na szybko.
Coś takiego.
Bo no w piątek sobie
Patrzcie, gdzie jesteśmy. Gdańsk, kurwa.
zajął.
Jest tankowanko.
I bzz, bzz, bzkanko.
Jest godzina 13:29. Gituwa, zajawa. Siemano, jedziemy ZTM-em. Kozaczek. Kurde.
I
No. To dotarliśmy, jesteśmy 3 km od plaży.
Gdańsk Wrzeszcz. Siema.
Siema. Dobra, co się stało? Właśnie za darmo dojechaliśmy nad morze. Kurwa, widzicie. <laughs> Dobra, siema. Jest 8:15. Właśnie się obudziliśmy, jesteśmy w Sopocie nad morzem, jak możecie zauważyć. Oj, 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 nie wiedzieliśmy, gdzie możemy spać, więc się wpierdoliliśmy do opuszczonego budynku, który stoi tutaj w Orłowie. Rozbiliśmy namiot w jakiejś spelunie. Czuwał nad nami bonus BGC, mój wuja. I trochę się kurwa baliśmy, bo słyszeliśmy ludzi, którzy łazili po tym opuszczonym, pojebanym gównie. Ale żyjemy. Idziemy dalej. Dzisiaj wracamy do domu. No jesteśmy tutaj. Klif Orłowo, którego widać mega chujowo. Pierdoliliśmy się do wody. Szybkie śniadanie. Lecimy dalej. Dzisiaj wracamy do domu.
Go home.
Tak. Siema nad morzem.
Siema.
Czuwa. Zajawa.
Zajawa. Siema.
Siema dwójeczka. Z chuja wyciągnięta zawleczka. Ue. Ue.
No siema, siema.
Smakuwa.
Wychodzi na to, że jesteśmy kawałek przed Poznaniem. Kurwa co? Przed Toruniem.
Kawałek obok Torunia blisko.
Idziemy do Poznania. Mamy przerwę na bułkę.
Trzeba się dobrze najeść.
Tak. I łapiemy dalej zaraz. Wróciliśmy przed chwilą z panem...
Z Matim.
Z Matim, o Mateo. Mateo to był ziomal. No i tyle.
Światowy.
Dzisiaj może będziemy w domu. Siemano. Siema. Jesteśmy w Poznaniu. Dobra, chodź. Możemy coś powiedzieć na koniec. Czy nie mówimy?
Co?
Mówimy coś?
A robisz leja?
A chcesz walić leja teraz? Na koniec filmu chcesz leja przyjebać?
Siema.
Siema. Wróciliśmy kurwa od pana Pawła i walimy dalej.
Koła zimowe. O. No to Wielka Brytania.
I ci ludzie się tak na to patrzą.
Ej, ale ten tu.
Zajawa.
Ej, Fabian jest czarny czy...
Granatowe?